Hej, z tej strony GieterName, witam was w kolejnym odcinku z serii Call of Duty Modern Warfare 3. Było teraz cięcie, ponieważ nagrywam to drugi raz, bo Audacity jak zwykle mi się zbagował i usunął dźwięk. Dobra, no to zaczynamy tę misję jeszcze raz. No, jesteśmy w Modern Warfare 3, nie wiem, czy wspominałem, ja jestem GieterName, a to jest przedostatni odcinek. Jesteśmy z Task Force i Delta Force, tak jest. Będzie epic. Mamy tutaj z sobą Traka, Gritcha, Sandmana, McKaya i Price'a. McKaya nie znam, lecz resztę znam. Widać, że są tu sami nasi. O, ktoś do mnie dzwoni. Może teraz być... A, odrzuć. Dobra. Zaraz, zaraz, potem odbiorę. No i co, załatwiamy ich. No i dead, okej. I teraz będzie milion ich tutaj. Wyjdzie ich tutaj milion. RPG, o fuck! Dobra, dostaliśmy. No i spadamy. Uuu. Ja se wpieprzę jak to taka katastrofa. Dobra, zaczynamy dalej. A, noktowizor. Okej. Uuu, laserek, laserek, laserek. Bymc, bymc. Bymc. Okej. Bym. No, Sandman. No ja! Byłby headshot. Jeps, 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 skoszeni. Dobra. Jeszcze tam. No, wiecie, co macie robić. Leżeć. <laughs> Haha. Like always, bitches. Dobra, bierzemy coś lepszego. Nie, tam to było lepsze. Co ja w ogóle pieprzę? To jest najlepsze. To są najlepsze internety. Dobra, wyłącz noktowizor, czyli już po zabawie z noktowizorem. No ale było fajnie. Idziemy dalej. Tu też będzie napieprzanka, like always. Powtarzam się, ja wiem. Ej, jakie skubańce. Ha, tamtego zabiłem, pozdro. O, tamten wybuch. Latają ciała sobie, trolololololo. Lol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 o. Dobra. Ja wiem, ja wiem. Mam talent, tak dalej. What the fuck? RPG prosto we mnie, no daj spokój. O, granaty dwa sobie są. Zawiesiłem się na teksturze. Kurde, tam było za dużo faili, tu nie miało być faili, bla. Oczywiście. Wszystko jest jak zawsze. Dobra, ja ich widzę, ja ich zabić. Jeden. Drugi. Nie spadaj, padniesz, jak upadniesz. <laughs> Dobra, ja to robię po swojemu, dobra? Proszę mi nie strzelać, nie RPG-ować. Bo ja to chcę zrobić po swojemu. Dobra, tu zaraz RPG wyjdzie. Okej. Ty daj, ty też. Fuck, a tak mi się fajnie grało, zawsze. No nie! No, no, no. No, no, no. No, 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 no. Jak mi się fajnie grało, zawsze jak mi się fajnie gra, to musi Audacity się zbagować. Ale jeszcze kurde chamsko powiedziałem, że jak coś nie wyjdzie, to nagram to jeszcze raz. A to kurde, nie wyszło, musiało nie wyjść, kurde, wszystko nie po mojemu. Teraz pewnie jakieś inne gówno. Pewnie nie wiem, nie wystartowałem nagrania jak skończony noob. Znaczy nagrania tak, ale dźwięku i będę musiał trzeci raz powtarzać. Ale teraz tego nie sprawdzam. Wiecie co? Może sprawdzę. Dobra, cięcie na chwilkę. Dobra, nagrywa się. Ja żeby się nie nagrywało, to bym sobie łeb odstrzelił. Uhu. <laughs> Dobra, dawać. Joko siekiera! Siekiera, siekiera, pokaż mi ją. Patrzcie na tą moc w ogóle. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. No przesuń się, tutaj ślad został po tym. I odpadło kawałek bania. Dobra. O, tutaj z 3 razy padłem. <laughs> Znacie mój styl gry, ja to wiecie, jak ja to ten i w ogóle, no i potem tamto, a na końcu to i wiecie, i tamto, o cześć. I ten, no, no rozumiesz. Patrzcie, skiller. Patrzcie na to. A, amo, amo, ale mam drugą broń, mam przesadę, tak? Patrzcie, jak ich jadę, to jest skiller. Aha. Dobra. Po skillu. Bierzemy kolejną broń. Naszą ulubioną. I zapierdalamy. Dobra, dobra. Tu jest przeciwnik, który oczywiście uważa się za koksa, bo ma przyjaciela, który dostanie zaraz w pizdę. Okej, tyle. Idziemy dalej. Normalnie takie plepsy, rozumiecie. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Jestem niecierpliwy, mam HD, szybciej.
Overlord, this is Sandman. We're at the bottom of the mine. We're gonna need air support.
Affirmative, Sandman. We'll chop a Predator to you.
<laughs> Dobra. Moje oczka. Flash w ryj. Nie umiecie strzelać? Staliście... A, never mind. Patrzcie na tą scenkę w ogóle. Joko siekiero, joko siekiero, jak ona, patrzcie, jak ona wiruje, patrzcie. Znaczy nie wiruje, ale się kręci. Epic siekiera. Ja mówiłem, że tamta jest fajna. Ah, nie widziałem jeszcze tylu siekier na świecie. Tyle siekier muszę zobaczyć. Ej, nobie. Jesteś moim freakillem. O, czołgasz się, jak fajnie.
Viper 4 troops are on the deck.
<laughs> Ja, au. Ej!
Going into cover pattern.
Zabiłeś mi zabawkę, cioto. I co teraz powiesz? He? Kurwa, znowu zabijam swoich. Powinno być, chyba.
UAV is on station with a full load of AGM.
Aha, kill, kill. What the fuck, granat?
Kill, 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 kill. Ej, jesteś mój. A, kill, kill. Kill, kill! Mega freaky! Haha, ale miałeś osłonę, człowieku. Ja przecież nie mogę sobie wybrać niż blachę. Dobra, dobra. Co ty nie wiesz, że w każdym kodzie taka blacha da się przebić? Ja nie wiem. W ogóle w koda nie gra. A, bo on w nim gra! Wow, wow. Dobra. Jeps. A oni się krzywą banie, really. Nie wiem, co się dzieje w ogóle. Ja pierdolę, no ej. No tak, friendly fire, no to nie wchodź pod lufę, nobie. W ogóle trak zawsze dostaje, pada na ziemię, tak jak ja. Tylko że jak ja padnę na ziemię, to pewnie zaraz umrę, a on nie. Ty. Dobry jest. Tu zaraz milion ludzi wyjdzie. Tak, o właśnie, dzisiaj dwóch. Dobra, tu kolejnych. Dobra. Flash, granat. Flash, granat. Dobra, już. Wyżyłem się. Dobra, skill, jeps, jeps. Proszę państwa, jeps, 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 jeps. Jeps. O, ty jeszcze żyjesz, no to tak, tak, granat, ale je żyje. Dobra, chowamy się za przeszkodą. Podniesienie, wybicie. Trak dostał w głowę, ale oczywiście on jest OP. On potrafi dostać 10 razy w głowę i jeszcze umieć ją otworzyć. Granat. On miał wybuchnąć. Grinch oczywiście też, no. Uuu, siekiera.
Solid copy, Sandman.
Pierdolę, nie dadzą podziwiać.
Loading 6.
Odwiedzam ich kraj, a to takie...
Coordinates are as follows.
Ale przywitanie.
7, 9, 4, 4.
W ogóle, patrz, te helikoptery i wszystko niszczą, po co my tutaj? W ogóle... A, never mind. Uuu, sopelki! Sopelki! Dajcie! Uuu, niszcz! Ta beczka jest silniejsza od milion strzał, który dostałem na... O, jaki fajny... A, beczka! Haha! Oszukasz przeznaczenie, motherfucker! Dobra, sopelki poczekają. Sopelki są... What the fuck? Co ten bot robi? Ej, to jest przesada. Co ja mam tu zrobić? Pełno RPG, pełno innego szajstwa, a ja co mam zrobić, tak? A, dobra, mamy zapieprzać, rozumiem. Ej, nie strzelaj do mnie, brzydko. No. Dobra, idziemy, idziemy. Ogień. Uuu. Ah. Gdzie jest dupcie. Oh yeah, that's it. Tu, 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 tu. Ja mam kuloodporny, kulo... Ej, tu był ziomek kiedyś. Ja pamiętam, ja z nim rozmowę przeprowadziłem. Oh my god. O, pomóc ci? Pomogę ci, poczekaj. O, to wam pomogę. Ej, wam pomóc? Chłopaki. Pomożemy.
Zachowaliście się jak zwykłe chuje. A, spierdala. Dobra. Przeciwnik! O, Jezus, to nie przeciwnik, o mój Boże.
Metal 01, what is your status?
Było blisko.
Have you secured the president?
Czy ja to widzę?
Negative, Overlord, but we have the girl.
Ona tu siedziała, a tu jest krew na ścianie, czyli...
We'll prep a team for extraction. Continue searching for the president.
Ha? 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 Wait, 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 wait.
Said they took her farther deeper into the mine.
Ha?
That's where we're going. Come on.
Ha? Ahaha. Zostawiacie ją z Sparrowem. Przecież zboczenie... No, really go zostawiacie z nim? Dobra. Nie czepiam się. Lubię Piratów z Karaibów, ale to jest przesada. O, ratunek. A ja wolałbym postrzelać. Dobra, nie będę strzelał, bo go zabiję. Ale dużo free killi. What the hell? A co ja zrobiłem w ogóle? Ja miałem... A, dobra, nieważne. Jak już jestem, to zabiję wszystkich. No, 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 no. Widzieliście ten unik? Pozdro, dobra. Co teraz? Skaczemy? Nie, nie, co? A, tu jest coś. <gasps> Będziemy zjeżdżać na lajnie. Oh yeah. No dobra. Let's move up. Juhu! Tu padłem milion razy przez RPG, które zaraz tu walnie. O, właśnie tu. Ja dostałem nim. Więc pozdro. Dobra, dobra. Trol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 o. Ale fajne pomieszczenia. Boże, co tu się w ogóle dzieje? Normalnie, ale czuję się dumny. Ostatnim razem padłem z 20 razy, teraz ile? Z raz, dwa może. A, przychodzę z tą grę ani razu, więc ogarnijcie to. Weź to obczaj. Ja nie mam amunicji w tej broni. G36, nie lubię tej broni w sumie. Wolę ACR. Dobra, padliście. Next. Ej, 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 ej. Czekaj, ja to taktycznie zagram. Tak, taktycznie, dobrze słyszeliście. No, widzieliście? <laughs> Było takie chodźcia! I on nie żyje. Zamknięte. Puk, puk. Prosiłby zapukać. Dobra, teraz będzie fajna scenka, fajna, fajna, bardzo fajna scenka. Wait, wait. Dajesz, dajesz, tak? Ja to mam postawić, oni to postawią w kilku innych miejscach i patrzcie na to. Look at it. <gasps> To nie ja. Dobra, zasuwamy. Odkładamy. Jeszcze raz, to było niechcący, ten raz wyszło za pierwszym razem. Tak, wiem, faila. No. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Spadamy na dół. Hit, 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 hit. Dobra, po nich. A jeszcze ty. Ej, no. Dobra, on jest uratowany. Uratowany.
Solid copy.
Uratowany. Tany.
Gather your team and proceed to the RV.
Atowany. Dobra, teraz bierzemy to. Oczywiście oni nam nie dadzą spokoju. Nie możemy sobie po prostu stąd wyjść, no to by było za nudne jak na koda. Czyli rozpieprzamy wszystko, co się rusza. Tak jest.
Copy that. Hammer 1 is now en route. ETA 30 seconds.
Kwasimy ich, kwasimy i du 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 du. A, Mordor! Tak jest, dobrze, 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 wychodźcie dalej. A, wyżej się. Kurwa, no! Co jest? Dobra. Jeszcze raz.
Copy that. Hammer 1 is now en route.
Jedziemy ich, jedziemy ich, jedziemy ich, jedziemy ich, jedziemy, jedziemy ich, jedziemy ich, jedziemy ich. Jedziemy, jedziemy ich, jedziemy ich, jedziemy ich, jedziemy, jedziemy ich, jedziemy, jedziemy ich. Jedzę, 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 jedziemy ich, jedziemy ich. Lecę. Giń. Ty też? A, wychodźcie dalej. Oczywiście. <gasps> Fajny soundtrack! Koniec strzelania! Słuchamy soundtrack. O, tam ktoś jest. Ukurzymy go. A, chyba nie tak. Dobra, dostanie granata. To samo. Chyba padł. I think so. Uuu, trzy noby stoją. Dobra, dobra, bo ja tu chojrak, chojrak, ale to może się źle skończyć.
Vulture 6, let's get the hell out of here.
O, już jest coś, co mnie może uratować. I think so. Tylko zbiec i nie paść. A, tu wszyscy nie żyją. Wow, wybuchy. Patrz na tego prezydenta. Trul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 u. What the fuck? Co jest? Aha, nie żyje. A, żyje. Yeah. O, przylecieli po nas kolejni. To przyjechał Nikołaj. Nikolaj, Nikolaj. Dobra, no i wbijamy. Prezydent. O, trak mi pomoże. Oczywiście nie wszyscy zostawiliby mnie, bo jestem ruskim, ale ruski nic nie umie. Ruski ma nie ma skilla w lola, hehe. Dobra, dobra, patrzcie na tą scenkę w ogóle. Ja teraz, jeżeli wy nie powiecie mi, że ta scenka jest piękna, teraz Price mnie bierze, to co mnie... No ej, no będziecie drętwi. Dobra, ja jestem cicho, wsłuchajcie się w to.
Dobra, koniec tej ciszy. Jezus, ta scenka normalnie aż mi... Ah, epic. Dobra, Price, wsiadaj. Wsiadajcie, chłopaki, ej. Chłopaki. Chłopaki! Chłopaki! Nie, chłopaki, chłopaki, nie! Wsiadajcie! Szybko! Nie. Tak, Sandman, jesteś kozak, zginiesz tu. You know. Nie no, wiesz o tym, nie? Wiesz o tym? Wiesz o tym, prawda? Dobra. Chyba wiedział. Chyba wiedział. Ta, na pewno wiedział. Dobra. Tyle. No i co? Było fajnie, to jest przedostatni odcinek, tak mi się zdaje, mogę się mylić, ale nie, jestem chyba prawie pewny. Dobra, <laughs> prawie pewny. Okej. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Buja ciał. <laughs> Ciao, ciao.